Aleksander zawsze był typem człowieka, który wierzył, że ma wszystko pod kontrolą. Dorastał w domu, w którym jego ojciec był stanowczy, a matka, zawsze oddana, opiekowała się dziećmi bez narzekania. Model ten pozostał mu głęboko w pamięci i oczekiwał, że jego żona Monika przyjmie tę samą rolę, ostrożną, oddaną i zawsze gotową zrozumieć jego trudności. Jednak z biegiem lat rutyna Aleksandra zaczęła dusić Monikę, a wymagania stawały się coraz bardziej intensywne. Pracował cały dzień i spodziewał się, że wróci do domu i zastanie wszystko w porządku, jak się dowiedział. Monika natomiast starała się utrzymać dom, opiekować się dziećmi, Piotrem i Kasią, a jednocześnie utrzymać swoją pracę, którą kochała. Jednak jego wysiłki nigdy nie wydawały się wystarczające Aleksandrowi, który zawsze wytykał mu wadę, coś, co nie było takie, jak się spodziewał. Nieodpowiednie danie, zapomniane przez dzieci zadanie domowe, każdy najmniejszy szczegół był pretekstem do reklamacji. Monika, zmęczona i wyczerpana, próbowała się kłócić, ale dyskusję zawsze przerywał autorytarny ton Aleksandra. Dzieci, nawet nie do końca rozumiejąc sytuację, czuły napięcie, które dominowało w otoczeniu. Piotr, starszy i bardziej uważny, zauważył smutek matki i ciągłą frustrację ojca. Kasia, najmłodsza, nadal nie rozumiała dyskusji, ale hałas i zamknięte twarze sprawiały, że czuła się niepewnie. Monika zaczęła kwestionować własne szczęście i zastanawiać się, czy warto je utrzymać. Pewnego dnia, po wyjątkowo ciężkiej kłótni, Monika zdecydowała, że potrzebuje przerwy. Zabrała dzieci, trochę ubrań i poszła do domu swojej siostry, która mieszkała w pobliskim miasteczku. Nie była to łatwa decyzja, ale Monika wiedziała, że w tym momencie to było najlepsze dla niej i jej dzieci. Aleksander był wściekły, gdy dowiedział się, że ich nie ma, ale stopniowo uczucie złości ustąpiło miejsca poczuciu pustki i wreszcie refleksji. Przez pierwsze dni Aleksander nie zgodził się na wyjazd. Kilkakrotnie próbował dodzwonić się do Moniki, wysyłał wiadomości, błagał, żeby wróciła. Nie rozumiał, jak Monika miała odwagę przełamać tę rutynę, porzucić to, co uważał za stabilne i uporządkowane życie. Jednak po wielu nieudanych próbach Aleksander został zmuszony do skonfrontowania się z własnymi błędami. Zaczął zdawać sobie sprawę, że być może nie był tak troskliwy i wyrozumiały jak uważa się. Monika z kolei była zdecydowana nie poddawać się tak łatwo. W domu siostry znalazła wsparcie i zrozumienie. Po raz pierwszy od lat poczuł spokój. Przyglądał się bawiącym się dzieciom i zastanawiał się, czy nie byłoby lepiej podjąć tę decyzję wcześniej. Rozmawiając z siostrą, uświadomiła sobie, jak bardzo dała się ponieść żądaniom Aleksandra, rezygnując z własnych marzeń i pragnień dostosowania się do jego oczekiwań.
Po dwóch tygodniach rozłąki Aleksander postanowił ich odwiedzić. Nie powiedział im wcześniej, ale wiedział, że musi się z nimi spotkać. Kiedy przybył do domu szwagierki, powitano go podejrzliwymi spojrzeniami. Monika była jednocześnie zaskoczona i pełna obaw. Aleksander wziął głęboki oddech i poprosił o szansę na rozmowę. Wiedział, że będzie musiał walczyć, aby odzyskać jej zaufanie, ale był gotowy zrobić wszystko, co konieczne. Monika spojrzała na Aleksandra, niepewna, co tak naprawdę miał na myśli. Wiedziała, że jej słowa do tej pory zawsze były wypełnione pustymi obietnicami. Aleksander z kolei był zdenerwowany i wyraźnie zakłopotany. Zaczął mówić łagodniejszym niż zwykle tonem, próbując zademonstrować coś, czego rzadko wyrażał. Żal. Wiem, że popełniłem błąd, Moniko, powiedział Aleksander, patrząc na swoje dłonie, które wyraźnie się trzęsły. Nigdy nie myślałam o tym, że wszystko, co powiem i zrobię, może zranić ciebie i dzieci. Prawda jest taka, że zawsze zakładałem, że mam rację i że mój sposób widzenia rzeczy jest jedyny słuszny. Monika słuchała w milczeniu, serce nadal jej nie dawało spokoju. Słyszała te słowa już wcześniej, ale tym razem coś w jego głosie wydawało się bardziej szczere. Dorastałem, obserwując, jak mój ojciec zachowuje się w ten sposób i myślałem, że tak właśnie powinno być, kontynuował Aleksander. Ale teraz, bez was w pobliżu, zdaję sobie sprawę, jak bardzo się myliłem. Każdy zakątek naszego domu wydaje się pusty i ponury bez śmiechu dzieci, bez ciebie, Moniko. Wziął głęboki oddech, próbując zapanować nad emocjami, które krępowały jego głos. Nie jestem tu, żeby czegokolwiek żądać. Jestem tu, aby prosić o szansę na odkupienie siebie. Kropka. Monika przez kilka chwil patrzyła Aleksandrowi w oczy, szukając w jego słowach prawdy. Wiedziała, że miłość, którą do niego czuła, osłabła przez lata żądań i skarg, ale wiedziała też, że życie z nim w wielu chwilach było dobre. Łączyła ich wspólna historia i niezależnie od tego, jak bardzo była wyczerpana, Monika nie mogła tak po prostu. Usuń wszystko. Po kilku minutach ciszy westchnęła i powiedziała: Aleksandra, nie będę kłamać, to wszystko bardzo mnie dotknęło. Często myślałam, żeby się poddać, zostawić wszystko za sobą i spróbować zacząć od nowa gdzie indziej. Sprawiłeś, że życie z tobą jest ciągłą walką, a ja znudziłam się walką samotnie. Przerwała, patrząc na niego uważnie.
Ale wierzę, że ludzie mogą się zmienić, jeśli tylko chcą stawić czoła temu, z czym muszą się zmierzyć. Aleksander skinął głową, czując, jak ogromny ciężar powoli znika. Był gotowy zrobić wszystko, aby odzyskać zaufanie i szacunek Moniki. Wiedziałam, że będę musiała nauczyć się dzielić obowiązki, szanować jej opinię i cenić to, co wspólnie zbudowali. W ten weekend Aleksander spędził więcej czasu ze swoimi dziećmi, słuchając ich historii i bawiąc się z nimi, jak dawno tego nie robił. Piotr, najstarszy syn, nadal patrzył na niego z pewną podejrzliwością, ale było jasne, że jest nadzieja na pojednanie. Kasia, wciąż mała, przytuliła go, jakby cały ten czas rozłąki był tylko złym snem. Monika obserwowała interakcję Aleksandra z dziećmi z mieszaniną ulgi i niepewności. Wiedziała, że rozpoczęcie od nowa będzie trudne, ale poczuła, że nadszedł czas, aby wyznaczyć nowe granice i zażądać szacunku i partnerstwa, na jakie zasługiwała. Kiedy nadszedł czas, aby Aleksander się pożegnał i wrócił do domu, spojrzał na Monikę z wyrazem łączącym wdzięczność i cichą prośbę. Nie oczekuję, że sytuacja zmieni się z dnia na dzień, ale mam nadzieję, że możemy dać sobie tę szansę, powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Monika skinęła głową, wiedząc, że droga przed nią nie będzie łatwa. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła także, że możliwe będzie odbudowanie tego, co stracili. Aleksander wrócił do domu z innym przeczuciem. Była nadzieja, ale i ogromna odpowiedzialność. Rozumiał, że aby odbudować relacje z Moniką i dziećmi, będzie musiał udowodnić, że jego słowa nie były jedynie pustymi obietnicami. Postanowił, że zmieni się nie tylko w sporadycznych gestach, ale w sposobie życia i myślenia. Przez pierwszy tydzień po spotkaniu Aleksander codziennie wysyłał wiadomości do Moniki i dzieci. Były to proste wiadomości z pytaniem, jakim minął dzień, a nawet wysyłaniem zdjęć czegoś, co, jak wiedziałem, wywołało u nich uśmiech. Monika odpowiedziała z umiarem, ostrożnie, ale było oczywiste, że powoli zaczynało się otwierać. Doceniała wysiłki Aleksandra, ale wciąż martwiła się, że powróci do swoich starych wzorców. Stopniowo Aleksander zaczął aktywniej uczestniczyć w życiu dzieci. Umawiał się z Piotrem na oglądanie jego meczów piłkarskich, a nawet zabierał Kasię na przedstawienie teatralne. Dzieci także zareagowały ostrożnie, jakby bały się całkowicie zaufać. Piotr, zawsze bardziej podejrzliwy, potrzebował więcej czasu na przyjęcie ojca z powrotem. Ale pewnego popołudnia, po szczególnie trudnym meczu, Aleksander był przy nim, aby go wesprzeć, a chłopiec pozwolił sobie na przytulenie go, być może na znak, że bariery zaczynają opadać. Tymczasem Monika w dalszym ciągu obserwowała zmianę Aleksandra. Nie była jeszcze gotowa, aby do niego wrócić, ale rozważała posunięcie się o krok dalej. Dla niej oznaczało to nowy sposób nawiązywania relacji, z większym szacunkiem, zrozumieniem i równowagą. Któregoś wieczoru, po długiej rozmowie, oboje zgodzili się, że powinni rozpocząć terapię dla par. Aleksander zobowiązał się cotygodniowo uczestniczyć w sesjach. Terapia ujawniła wiele niepewności i uraz, które Monika nosiła przez lata. Aleksander z nowym poziomem dojrzałości nauczył się słuchać, nie broniąc się przed każdą jej uwagą. Z biegiem czasu zaczął rozumieć ślady, jakie pozostawił, i to, jak bardzo zniszczyło to życie rodziny. Monika z kolei odkryła, że miłość nadal istnieje, ale trzeba ją odbudować troską i cierpliwością. Kilka miesięcy później, z widocznymi postępami, Monika i dzieci postanowili dać Aleksandrowi kolejną szansę na powrót do domu. Tym razem na ściśle określonych zasadach. Musiał uczestniczyć w obowiązkach domowych, dzielić się opieką nad dziećmi oraz wspierać wybory i przestrzeń Moniki. Aleksander przyjął te warunki z wdzięcznością, wiedząc, że zaufanie można odbudować jedynie konsekwencją i ciągłym wysiłkiem. Kiedy Aleksander w końcu przyniósł swoje rzeczy z powrotem do domu rodzinnego, zapanowało poczucie ulgi i radości. Monika, wciąż nieco ostrożna, znalazła w nim odnowionego partnera, gotowego walczyć o utrzymanie szczęścia rodziny. Piotr i Kasia również byli szczęśliwsi, choć nadal dopasowywali się do ojca, który był teraz częścią ich codziennego życia w bardziej obecny i odpowiedzialny sposób. W kolejnych tygodniach życie wydawało się, że Aleksander, Monika i dzieci obrali nowy, obiecujący kierunek. Napięcie opadło, a śmiech i chwile czułości ponownie stały się częścią rodzinnej rutyny. Aleksander nauczył się cenić to, co prawie utracił, a Monika z kolei poczuła wdzięczność za to, że miała odwagę zażądać zmiany. Razem w końcu znaleźli równowagę, której zawsze szukali. Jeśli spodobała Ci się ta historia odnowy i nadziei, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Tutaj znajdziesz więcej historii, które chwytają za serce i inspirują do zmian. Aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikujemy nowy film. Zostaw komentarz na temat tego, co myślisz o trajektorii Aleksandra, Moniki i ich rodziny i podziel się swoimi wrażeniami z naszą społecznością. Zarejestruj się i bądź częścią tej podróży.